WEMAG Polska reprezentuje znanych i uznanych na świecie producentów maszyn do przemysłu spożywczego, czyli firmę WEMAG Maschinenbau, firmę Seidelmann, firmę Variovac, D J M, Fomaco, żebym czegoś nie pominęła, i firmę Wetek. Czyli to są producenci uznani na całym świecie. My oferujemy cały kompleks maszyn do przetwarzania żywności, która jest stosowana w przemyśle mięsnym, przemyśle, przemyśle piekarniczym, cukierniczym, przy produkcji wege, przy produkcji convenience, przy produkcji pet food, żebym nie zapomniała jeszcze, no i szeroko rozumianej produkcji wygo-, żywności wygodnej. Wyróżnia nas na rynku to, że przede wszystkim dobre łączenie technologii i techniki razem, doradztwo do, dobre dla klienta i potem użytkowanie tych maszyn przez to, że mamy dobrze zorganizowany serwis, serwis i magazyn części zamiennych, bo to jest podstawą sukcesu. Nie tylko sprzedaje się maszyny, ale potem jeszcze trzeba utrzymać produkcję, żeby klienci byli zadowoleni. Nasze portfolio jest tak potężne, to tylko ludzi, ludzi i jeszcze raz ludzi dobrych zatrudniać.
Co prezentujecie podczas tegorocznych targów?
Tak jak powiedziałam, że portfolio jest tak potężne, że żeby pokazać mniej więcej chociaż jakiś przekrój, to musielibyśmy całą halę tutaj wypełnić maszynami, nie da się tego. Więc jedynie niektóre maszyny, które naszym zdaniem na obecny czas no, powinny przybliżyć trochę potencjalnym klientom albo tym, co można zrobić i na czym to można zrobić.